Jesteś też osobą, która rozpoczynała wiele karier w polskim showbiznesie. Gdy teraz obserwujesz na przykład te młode dziewczyny bądź mężczyzn pojawiających się na ściankach, gdy w ogóle tak patrzysz na ten show biznes, to co o tym wszystkim myślisz?
Oj, mało myślę na ten temat. Bardziej skupiam się na rzeczach takich, na które mam wpływ tu i teraz.
A jak wspominasz swoją współpracę z Dodą?
Bardzo dobrze. To jest znowu taka historia, która pozostawiła w mojej pamięci wiele dobrych momentów, dobrych chwil. I ja staram się pamiętać, no wiesz, to jest praca jakby z artystami, to jest trochę praca jak w relacji. Nigdy nie jest tylko dobrze. Są i ciemne strony, ale te ciemne czasami budują te najjaśniejsze później albo te największe sukcesy. I ja przyglądam się Dodzie i trzymam za nią kciuki cały czas.
To akurat fantastyczne. A wy w ogóle macie na przykład kontakt?
Mamy.
To akurat też dobrze.
Mamy kontakt i to jest bardzo miły kontakt, taki przepełniony szacunkiem i to sobie bardzo cenię.